Na przestrzeni prawie siedemdziesięciu lat Hondzie udało się sprzedać ponad sto milionów samochodów. Całkiem pokaźny udział ma w tym wszystkim Civic, kompaktowy model, który dorobił się właśnie dziesiątej generacji. Dla japońskiego producenta to jeden z najważniejszych produktów nie tylko ze względu na światową sprzedaż, ale także na zmiany, jakie ze sobą niesie. Ewolucje i rewolucje są widoczne od samego początku. Nowy Civic jest całkowicie oderwany od reszty konkurencji swoim wyglądem, co nie każdemu może przypaść do gustu. Z przodu ciężko jest mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. Jest nisko, szeroko, agresywnie i o ile wszystko chce tutaj ze sobą współgrać, tak z tyłu ktoś po prostu przedobrzył. Kilka detali czy elementów stylistycznych, jak centralnie umieszczone końcówki układu wydechowego, czy czarne plastikowe atrapy, sprawiają wrażenie włożonych na siłę. Z poprzednikiem łączy go naprawdę niewiele zarówno pod względem wyglądu, jak i wymiarów. Nowy Civic jest szerszy o trzydzieści milimetrów, niższy o trzydzieści cztery milimetry i dłuższy aż o sto czterdzieści osiem milimetrów. Różnica w długości nadwozia jest kolosalna, a dodatkowe centymetry odbiły się pozytywnie na ilości miejsca nie tylko w kabinie, ale i w bagażniku, którego pojemność w testowanej odmianie Sport Plus wynosi czterysta dwadzieścia litrów, a w kilku innych poziomach wyposażenia, jak chociażby Prestige, jego litraż rośnie do wartości aż czterystu siedemdziesięciu ośmiu litrów. W przypadku tej większej wartości dostajemy tylko o litr więcej niż w poprzedniku, jednak trzeba pamiętać o tym, że tutaj pojawiło się wielowahaczowe zawieszenie z tyłu, zabierające parę centymetrów sześciennych z pojemności kufra. Nieszablonowe podejście do projektowania widać także i tutaj, bo standardową półkę zastąpiono roletą rozsuwaną w bok, dzięki czemu zmniejszono jej rozmiary i umożliwiono nam swobodne przenoszenie jej. Niestety Honda postanowiła zrezygnować z systemu Magic Seats ze względu na przeniesienie zbiornika paliwa spod fotela kierowcy pod siedzisko tylnej kanapy, na której bez najmniejszego problemu zasiądą dwie dorosłe osoby. Jednak nad głową pasażerom o wzroście przekraczającym sto osiemdziesiąt centymetrów może zabraknąć nieco przestrzeni. Wyrzucenie baku pozwoliło jednak zamontować fotel kierowcy znacznie niżej niż w poprzednim Civicu, dzięki czemu pozycja za kierownicą jest bliska ideałowi. Na tym zmiany się nie kończą, bo cała deska rozdzielcza wreszcie stała się bardziej cywilizowana i przyjemniejsza przy pierwszym kontakcie. Masa ekranów porozrzucanych po całym wnętrzu ustąpiła miejsca nieco bardziej klasycznemu podejściu do tematu. Za obsługę multimediów odpowiada dotykowy ekran umieszczony na środku deski rozdzielczej. Jego system wciąż bazuje na Androidzie i tak naprawdę nie różni się jakoś znacząco od tego, który widzieliśmy w poprzedniku. Jedyną nowością jest tak naprawdę pojawienie się w nim zaawansowanych ustawień klimatyzacji oraz przeistoczenie się fizycznych przycisków w dotykowe.
Drugi ekran pojawił się za kierownicą, zastępując dwupoziomowy układ z poprzednika. Do jego czytelności nie można mieć większych zastrzeżeń, choć można lekko przyczepić się do obsługi. Aby przejść pomiędzy kartami, najpierw trzeba je wywołać odpowiednim przyciskiem i przekliknąć się do interesującej nas zakładki zupełnie innym przyciskiem, który standardowo odpowiada za zmianę ustawień radia. Przeskakiwanie pomiędzy komputerami podróży czy zerowanie ich oczywiście odbywa się za pomocą bolca umieszczonego za kierownicą. Na początku obsługa jest irytująca, bo zamiast zmieniać wyświetlenia komputera pokładowego, cały czas przełącza się stacje radiowe. Z czasem jednak idzie się do tego przyzwyczaić. Z punktu widzenia ergonomii to tak naprawdę jedyne uchybienie, jakie udało nam się znaleźć. Nie zabrakło za to kilku przyjemnych rozwiązań poprawiających praktyczność. Przede wszystkim w tunelu środkowym znalazło się miejsce dla podłokietnika, który jest przesuwany. Pod nim znajdziecie jeżdżące uchwyty na napoje, a jeszcze głębiej całkiem przepastny schowek. Przy odpowiednim ustawieniu klocków uda Wam się skorzystać z podłokietnika, schowka i zmieścić półtora litrową butelkę. Dodatkowo za deską rozdzielczą znalazło się miejsce dla najważniejszych wejść czy małej półeczki. Kabina Civica została wykończona materiałami nie wybijającymi się ponad standardy tej klasy. Tam, gdzie ma być miękko, jest miękko, a tam, gdzie spodziewalibyście się twardego tworzywa, Honda Was nie zaskoczy i przywita chropowatymi plastikami. Za to montaż stoi na bardzo wysokim poziomie. Nawet przy celowym szarpaniu najbardziej newralgicznych miejsc nic nie skrzypi i nic nie wydaje z siebie niepokojących dźwięków. Podobnie zresztą jest podczas jazdy, a pod tym względem Civic ma naprawdę sporo atutów do zaoferowania. Jak wspomniałem na początku, teraz kompaktowa Honda stoi na wielowahaczowym zawieszeniu z możliwością wyboru siły tłumienia nierówności. W nasze ręce oddano dwa tryby. Standardowy, w którym Civic jest zestrojony raczej sztywno, ale nie na tyle, by pokonywanie nierówności było dla niego przeszkodą. Oraz dynamicznym, w którym to poczujemy znaczne utwardzenie się zespołu resorującego. Na dziurach wyraźnie czuć wszelkie niedoskonałości drogi, jednak samochód ani na chwilę nie staje się nerwowym w prowadzeniu, a na krętych drogach daje masę frajdy. Układ kierowniczy także Was nie zawiedzie. Jest mistrzem precyzji i czułości, przekazującym nam wszelkie informacje zwrotne ze strony przednich kół. Na całe szczęście przy wyższych prędkościach nie jest on już tak mocno wspomagany, jak to miało miejsce w przypadku poprzedniej generacji, dzięki czemu jazda autostradowa nie wymaga od nas aż takiego skupienia. W sprawnym napędzaniu Civica pomaga nam nowa jednostka benzynowa jeden pięć V TEC, która dla hondziarzy jest po prostu zbrodnią w biały dzień ze względu na pojawienie się turbosprężarki. Pozwoliła ona jednak na wykrzesanie aż stu osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych i dwustu czterdziestu niutonometrów momentu obrotowego. Teoretycznie jej dane techniczne nie robią ogromnego wrażenia, bo przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje Civicowi osiem i trzy dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, jednak nam udało się nieco zbić wartość dotyczącą rozpędzania się.
W codziennej eksploatacji jednostka ta może pochwalić się naprawdę wysoką kulturą pracy, bardzo dobrą elastycznością oraz umiarkowanym apetytem na paliwo. W trasie uzyskaliśmy zużycie paliwa na poziomie pięć i dwa dziesiątych litra, a w mieście Honda zadowala się około ośmioma litrami bezołowiowej. Natomiast przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę na komputerze pokładowym pokażą się Wam wartości w okolicach pięciu i czterech dziesiątych litra na każde sto kilometrów. Warto jeszcze wspomnieć o świetnej manualnej skrzyni biegów o sześciu przełożeniach. Drogi prowadzenia lewarka są krótkie, a każde kolejne przełożenie wbijane jest bardzo precyzyjnie. Przy czym sama dźwignia pracuje miękko i przyjemnie, nie wymagając od nas siłowania się i pocenia. Ogólnie za cały układ jezdny i napędowy Hondzie należą się ogromne brawa. Civicowi swym stylem jazdy znacznie bliżej jest do hot hatchy niż do komfortowych wozideł pokroju Skody. Pamiętano jednak, że ma być to także samochód na co dzień, więc jeśli nie potrzebujecie dynamicznie składać się w zakręty, to dostaniecie wygodnego i dobrze wyciszonego kompakta z przestronnym wnętrzem i pojemnym bagażnikiem. Na koniec jeszcze szybki rzut oka na cennik. Podstawę z trzycylindrowym silnikiem o pojemności jeden zero kupicie za sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, przy czym warto pamiętać, że nie dostaniecie tam ani radia, ani klimatyzacji. Mocniejsza jednostka napędowa dostępna jest dopiero od wersji Sport, rozpoczynającej się kwotą dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset złotych. Testowany przez nas egzemplarz to wersja Sport Plus, legitymująca się kwotą w okolicach stu sześciu tysięcy złotych. Dzięki wielkie za obejrzenie naszych pierwszych wrażeń z Civica. Jeśli uważasz, że zasłużyliśmy, to możesz zostawić nam łapkę w górę i suba. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie Hondy, to zostaw je w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w następnym materiale.